Do kuriera, znaczy do prawnika.
Masz tu moją, trzymaj.
Dobra.
Bo ja zabierałem, tam nie leży jej.
A, dobra.
Oj.
Dobra, o, dobra, dzięki, dzięki.
Ja zabierałem
Dobra.
Trzymaj.
Dobra, proszę tu przez kratkę wystawić paluszka.
Kurwa, obywatelu.
Słucham, chwila, chwila, już dzwonię, spokojnie, już dzwonię. Już dzwonię, spokojnie.
Nie jestem tu po to, żeby pan się teraz
Nie, o Jezu. No nie, już dzwonię, naprawdę, naprawdę już dzwonię. Już dzwonię, obiecuję, już obiecuję. Wybieram numer właśnie.
To grać w tym momencie,
A ja nie gram nic, proszę pana, proszę pana. O, zaraz pobiję rekord, zaraz pobiję. Chwila.
Proszę podejść pod ścianę, proszę podejść pod ścianę.
Proszę pana, bo rekord pobijam.
Ten telefon i wykonuj już.
Już wykonuję, spokojnie. O, prawie rekord pobiłem. Wszystko będzie do dowodów w sądzie.
Ogólnie to powinienem panu to zarekwirować, ale z mojego dobra panu to zostawię.
Nie, nie ma prawa mi pan zabierać kamery, bo ja chcę nagrywać swoje zatrzymanie.
Nie, to nie obchodzi,
Nie.
Dzwoni pan czy nie?
Kurwa mać. Dobra, pierdolę to czerwone. <gasps> I chuj! <laughs> Pierdolę to czerwone, jebo!
Halo? Nie, nie chcę brać udziału w ankiecie. Nie ma więcej baterii Tremixius.
Dobra, jeżeli przycisk jest żółty, przytrzymaj przycisk, trzymaj przycisk. Ja ci
Drobny się potłukł, pewnie nic mu nie jest.
Wypadłem przez szybę, ale dobrze, bo w zaspę wleciałem.
To zapraszam pana tutaj pod ambulans. To
No spoko, już idę.
Proszę pana, on jest...
Ja to panu to chyba ten... Tampon nie dałem do nosa wcześniej,
Tak, już pan podejdzie, bo nie wiem, gdzie mam iść, proszę pana.
Proszę pana, ja może pomogę tutaj panu.
Tak, widzę pana, pan podejdzie pod ambulans, już idę za panem.
Ja panu go pomogę tutaj, bo kolegę wezmę, tutaj blachę, ciach i pójdę.
Okej.
Rudy, spokojnie, sam bym poszedł.
Nie mogę. Pan da sobie radę go przenieść, czy pomóc panu?
Sam przejdę spokojnie.
S jest GPS, ma kuda ty pies. O kurwa! O kurwa! Nie, to nie.
Jak
To ja mogę jechać. Ja autkiem wolę chyba niż motorówą, tak szczerze.
No
Jestem lamusem.
To jest popsute, nie?
Wiem.
Nie wyjmiesz sobie fajnego.
Co woli?
Oficerze! Bo oficer nie zaciągnął ręcznego. Kurwa jego mać.
Motorówką. Nie łódź,
Głoska. Aha, jeżeli numer nie ma serii samogłoski. Dobra, niebieski.
Niebieski to był błąd.
Jak ci się teraz świeci?
Cały czas mi mruga zielony.
Niebieski naciśnij!
To był błąd!
Naciśnij!
O! Wybuchło.
A potem wzięli ślub. No i oni adoptowali mnie, takiego zielonowłosego, ciemnoskórego brata, silnego właśnie i jeszcze chyba kogoś. No i jeszcze kogoś, i jeszcze taką jedną osobę, Terego. I co dalej? No oni się rozwiedli potem, bo mój tata, czyli, znaczy aktualny tata, czyli stary brat, czyli silny, zaczął się kręcić z mamą, no i to wyszło tak, że to kazirodztwo powstało całe. No i to było tak, że on się stał moim starym tatą, znaczy starym bratem, no i jednocześnie jest moim ojcem, no i jednocześnie jest moim bratem i ogólnie się prowadza z moją mamą. No i cóż, no co ja mogę powiedzieć? Tak to było, no i on właśnie browarki chce ode mnie. O Jezu, wstawaj.
Pierdolę.
O kurde, dobra, to ja też idę spać.
Walencio, zdejm kotarę, niech przytulę twoją szparę chociaż raz. Walencio, zdejm koszulę, niech przytulę twe cycule chociaż raz.
No.
Walencio.
Oficerze, jak datę 80.
Ej, majciory.
Jak nic.
Dobra.
Zrobiłeś tam tych i tak dalej?
Co ty?
Więc czułem to. Wjebała się do basenu. Przepraszam. Nie chciałem.
Powiem szczerze, że trochę się odrzuciłam w tej wodzie.
Nie chciałem. Przepraszam. Przepraszam. Drzwi otwarte.
Dziękuję.
O panie, mleczamy, a nie idziemy. O panie! Co to się stało?
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Ja mam takie pytanie. Co się stało?
Ty widzisz go?
No nie, gdzieś wypadł.
Jak go zobaczyłem.
<laughs> Słyszę.
No bo nie macie drzwi w aucie, to się dziwicie, że ktoś wypada, no. O.
Ale to ja się go trzymam, ty.
Trzymaj.
Zdechłem, zdechłem, zdechłem.
No, o.
No jak pan zdechł, to proszę cicho być.
Ale poszli bokiem.
Ściągaj to dla nas, dawaj. Będzie widok, no.
To ja stanę tu, ja stanę tu.
Dawaj, a wy plecami, wy plecami, wy plecami, odwróćcie się plecami do Leti, no co?
A, tak.
Oglądać?
Który? Kurwa, tu są
Leti, no to mi je pokaż chociaż, Leti. Leti, mnie nie pokażesz. Leti, chodź do krzaków, chodź do krzaków, chodź mi nie pokaż.
Dobra, czekaj.
A Leti, pokaż mnie. Okej, Leti. A co wy chcesz bić? Leti, Leti. Ja żartowałem tylko, Leti, no.
Gdzie ty jesteś?
Witam sierżanta.
Witam, witam.
O Jezu!
Ja sobie jeszcze wyobrażę sytuację. Lili Slalom i Skyhawk 1076 na rutynowy patrolik do Sandy. No i co one tam będą robić? Ja już wiem, co one będą robić.
No co będą robić? Opowiedz mi, Rudy.
No co będą, no? No Lili, przepraszam. Lili to ona jeszcze
Muszelki sobie będą lizać? To chcesz mi powiedzieć?
No, to chciałem powiedzieć, ale to jeszcze nic. To są pałki normalnie policyjne i one później zwracają i ktoś je będzie używał. Jak to wygląda, no?
Ty, to w sumie... To w sumie będzie trzeba sprawdzić te pałki policyjne, czy mają jakiekolwiek osad soli na końcówkach.
Szefie, no dobra, no ja będę szczery, no. Ja będę szczery, ja się trochę boję.
No chciałbyś po prostu trójkącik, no ja to czuję, ja to widzę, no.
Nie!
Jak nie cały czas o tym gadasz, no.
Chodzi mi, szefie, o Miję, no, o kapitan, no. Jak one ją szefowi wyrwią, to co będzie?
Będzie na co patrzeć.
Mamy siniaczka i szok. Mamy tu szok też.
Szok pourazowy i siniaczek. No dobrze, to czemu pan nie wstanie, jak pan ma siniaczka? Potężny szok, tak?
A może ma siniaka na pięcie i go boli, nie może wstać?
Musimy wykonać mastektomię pięty.
Jak najszybciej muszę go znaleźć.
My znajdziemy, pan się nic nie...
Siniaczka?
Cicho ciemny, ty wyglądasz, jakby cię odbito od foremki. Odkąd świecisz sikor wszystkim idą mi od ręki.